Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dziesięć faktów na temat Titanica, o których mogliście nie wiedzieć. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to możesz zrobić to teraz. Nie zapomnij wcisnąć dzwoneczek i włączyć powiadomienia. Jak już to zrobisz, to pochwal się o tym w komentarzu, a przypnę Ci do niego serduszko. Okej, zaczynajmy. Numer dziesięć. Każdy z Was widział lub słyszał coś o filmie Titanic. Większość z Was na pewno nie wie, że budżet przeznaczony na film był w rzeczywistości o wiele wyższy niż kwota, którą wydano na budowę prawdziwego Titanica. Numer dziewięć. Szef kuchni był jedną z osób, która przetrwała katastrofę, a przypisuje się to sporej ilości alkoholu wypitego przed pójściem statku na dno. To sprawiło, że temperatura ciała została utrzymana pod wodą. Numer osiem. Sławna góra lodowa, która posłała Titanica na dno oceanu, pojawiła się około trzy tysiące lat temu i nadal krąży po oceanie. Numer siedem. Ponad połowa miejsc w łodziach ratunkowych była pusta. Można było uratować znacznie więcej osób, gdyby nie panika i zaniedbania konstruktorów. Numer sześć. Na statku można było zobaczyć słynne cztery kominy. Większość z Was pewnie nie wie, że jeden z nich był tylko atrapą. Numer pięć. Gdyby góra lodowa została zauważona trzydzieści sekund wcześniej, a kapitan został powiadomiony o tym fakcie, wypadku udałoby się uniknąć. Numer cztery. Dzień przed katastrofą planowano ćwiczenia na wypadek zatonięcia statku. Pozwoliłoby to pasażerom przygotować się na taką ewentualność. Wszystko jednak zostało odwołane. Numer trzy. Titanic jest jedynym liniowcem w historii, który został zatopiony przez górę lodową. Numer dwa. Najbardziej wzruszającym momentem filmu była orkiestra grająca do samego końca, by uspokoić pasażerów. Z relacji świadków wynika, że tak rzeczywiście się stało i orkiestra grała wiele godzin po uderzeniu. Numer jeden. Tragicznej nocy na Atlantyku w pobliżu znajdował się inny statek, Californian. Jednak ze względu na opóźnioną komunikację pomoc nadeszła zbyt późno. Na koniec pozdrawiam Michała Szymańskiego, Emilkę, Wiktorię Lulę, wszystkich członków Mass and Mass i królową Wattpada, Oliwiera Zimowskiego oraz Mordziaka. Buziaczki dla wszystkich subskrybentów i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.